Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Rząd PiSu podpisał umowę z Danią, w wyniku której został uregulowany spór terytorialny między R P a Królestwem Danii. Spór ten dotyczył terytorium, które Polska niestety oddała Danii. Jak się domyślić można, dotyczy to terytorium morskiego, ponieważ na lądzie Polska z Danią nie graniczy. Polska strefa morska sięgała, drodzy Państwo, aż po brzegi wyspy Bornholm. Było to związane z tym, że taką granicę miała Trzecia Rzesza i te tereny Polska przejęła razem z tak zwanymi ziemiami zachodnimi. PiS podpisał umowę z Królestwem Danii, w wyniku której z trzech tysięcy sześciuset kilometrów kwadratowych terytorium, y, spornego z Danią osiemdziesiąt procent, czyli dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt kilometrów oddał Królestwu Danii, zachowując dwadzieścia procent tej strefy. Z portalu, portalu Inna Polityka, drodzy Państwo, tytuł artykułu: Skandal. PiS oddał polską część Bałtyku. Co dostali w zamian? Znak zapytania. Kilka dni temu polski rząd zwrócił się do Sejmu z wnioskiem o ratyfikację umowy polsko-duńskiej. Na mocy umowy Polska oddaje Danii fragment Bałtyku, który dotąd był wyłącznie własnością Polski. Nikt nie wie, z jakiego powodu rząd zgodził się na taką umowę. Ministerstwo Spraw Zagranicznych pod przewodnictwem Jacka Czaputowicza z Prawa i Sprawiedliwości zgodziło się oddać Danii fragment Bałtyku u wybrzeża Bornholmu. Polska zrzeka się za darmo trzy tysiące sześćset kilometrów kwadratowych morza. Po negocjacjach Duńczycy zgodzili się zostawić Polsce siedemset dwadzieścia kilometrów kwadratowych obszaru. Spór o tę część morza trwa od siedemdziesiątego ósmego roku. Polski rząd wystąpił do Sejmu z wnioskiem o ratyfikację tej zadziwiającej umowy. Polski M S Z podpisał stosowne porozumienie z Danią w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku, a w tym roku ratyfikacja. Fragment oddanego za darmo morza stanowi wyłączną strefę ekonomiczną Polski od około czterdziestu lat. Duńczycy od dawna chcieli uzyskać ten fragment morza. Jednak jak dotąd ani komuniści w P R L, ani żaden rząd po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie zdobył się na taką szczodrą darowiznę. Tym bardziej, że Polska nie otrzymuje nic w zamian.
Minister Czaputowicz powiedział, ponieważ umowa opiera się na sprawiedliwym rozwiązaniu, jestem przekonany, że przysłuży się wzmocnieniu naszych dwustronnych stosunków i współpracy, jak również przyczyni się do zapewnienia przejrzystości prawnej w rejonie Morza Bałtyckiego. W ten sposób Polska traci łowiska, co w czasach ogromnego przełowienia Bałtyku ma wielkie znaczenie gospodarczo-społeczne. Z jednej strony można się cieszyć, że polska dyplomacja potrafi rozwiązywać zadawnione konflikty, z drugiej jednak strony pozostaje pytanie, co z tego będziemy mieć i jaki był powód takiego załatwienia sprawy. Tutaj macie mapkę, jak wygląda teren zaznaczony na tej mapce, który został, drodzy Państwo, jako teren sporny oddany dla Królestwa Danii. Zobaczyliście mapkę, na której jest zaznaczony teren, który został, drodzy Państwo, oddany dla Królestwa Danii. I wracając do artykułu, nikt nie wie, z jakiego powodu rząd zgodził się na taką umowę. Ja, drodzy Państwo, wiem. Z powodu gazociągu Nord Stream dwa. Było dużo krzyku, dużo bicia piany, że Unia Europejska nie broni nas przed tym, że gazociąg, drodzy Państwo, Rosja buduje do Niemiec po dnie Bałtyku, że Unia Europejska nie jest w tej sprawie solidarna. Niemcy i Rosja nie chcą płacić Polsce opłaty tranzytowej za płynący gaz po terytorium Polski, to jest raz. Dwa, nie chcą też ryzykować, że w przypadku jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego na terytorium Polski, czy to między Polską a Niemcami, między Polską a Białorusią, czy Ukrainą, czy Rosją, mogłoby dojść do zniszczenia tego gazociągu albo w wyniku, powiedzmy, ataku terrorystycznego. Ale głównie chodzi o pieniądze, o opłatę tranzytową. A co z tym wszystkim, drodzy Państwo, ma wspólnego Ruch Narodowy? Otóż, jak wiecie, szefami Ruchu Narodowego jest yy, Robert Winnicki, Krzysztof Bosak i Artur Zawisza. Trzech, drodzy Państwo, szefów tej partii, czyli trzech yy, apostołów Ruchu Narodowego, Trójca Święta. Ale w dostępnej biografii Artura Zawiszy na Wikipedii czytamy, że W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Artur Zawisza pełnił funkcję dyrektora gabinetu politycznego Wiesława Walendziaka, szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Od dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiącego roku był sekretarzem Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego. W dwa tysiące pierwszym roku został doradcą ministra kultury i dziedzictwa narodowego Kazimierza Michała Ujazdowskiego. W tym okresie zasiadał w żo-, w zarządzie Fundacji Crescendum Est Polonia, której fundatorem był Aleksander Gudzowaty. Aleksander Gudzowaty jest to Rosjanin, urodzony też w Rosji, y, posiadający obywatelstwo polskie, który dostał, y, swego czasu po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w dzierżawę państwowy gazociąg Przyjaźń i inne gazociągi i zarabiał pieniądze na tranzycie gazu na nie swoim gazociągu, czyli mamy tutaj służby specjalne komunistyczne. A jeżeli Artur Zawisza, drodzy Państwo, pracował, y, w gabinecie politycznym Wiesława, y, Walendziaka, y, pracował, był doradcą ministra kultury i, y, dziedzictwa narodowego Michała Ujazdowskiego, to o czym, o czym my mówimy? To są ludzie, którzy, yy, to są ludzie, którzy mają swoje ślady w ministerstwach. Wiesław Walendziak, polski polityk, dziennikarz, publicysta, menadżer. W latach yy, dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć prezes Telewizji Polskiej, minister, członek Rady Ministrów w rządzie Jerzego Buzka, poseł na Sejm trzeciej i czwartej kadencji. W rządzie Jerzego Buzka, y, czyli w rządzie Platformy Obywatelskiej, Artur Zawisza, członek Ruchu Narodowego, walczący z Platformą, był doradcą. To są, drodzy Państwo, wszystko ludzie służb specjalnych. Teraz drugi filmik, jak wygląda strefa po uregulowaniu y, sporu granicznego z Królestwem Danii. Jak na mapie wygląda polska granica morska. Tak więc Prawo i Sprawiedliwość darło mordę, krzyczało, drodzy Państwo, że Nord Stream jest wrogim działaniem przeciwko Polsce, a jak widać P, Prawo i Sprawiedliwość pomaga w budowie Nord Streamu. Dlaczego, drodzy Państwo, pomaga? Otóż na rosyjskim portalu internetowym Energybase kropka ru podaje tak, jak się pisze. Czytamy. Dania wydała razрешение na строительство Siewiernego Potoka. Czyli Dania wydała y, pozwolenie na budowę y, Północnego Potoku. Czyli chodzi o gazociąg y, Nord Stream. Сегодня компания Nord Stream A dwa получила разрешение на строительство нового magistralnego morskiego gazoprowoda Северный поток dwa i aha, w исключительной экономической зоне I E Z Danii k jugo-wostoku od ostrowa Bornholm. Czyli dzisiaj kompania Nord Stream dwa dostała pozwolenie na budowę y, nowej magistrali y, morskiego y, gazociągu Północny Potok dwa w ekonomicznej y, strefie jugo-wostoku, czyli y, południowego wschodu od y, wyspy Ostrów Bornholmu. Разрешение na строительство było wydano da- dackim energetycznym agentstwom i ochwatywaje участок маршрута газопровода протяженностью sto sorok siedem kilometrów. I tutaj dalej czytamy, drodzy Państwo, o tym, jak ten, jak ten gazociąg będzie budowany i że właśnie chodziło o to, że idąc koło wyspy Bornholm, jeżeli szedł przez strefę sporną między Polską a Danią, czyli de facto według prawa międzynarodowego strefę konfliktu, nie można było go wtedy budować, ponieważ inwestorzy, a przede wszystkim banki, z punktu widzenia formalno-prawnego nie mogły wydawać kredytów oraz y, akcji, ponieważ było to w sprzeczności z przepisami prawnymi na tego typu inwestycje. Ta informacja w polskich mediach, telewizji oczywiście publicznej, państwowej pod kontrolą PiSu, a także w mediach komercyjnych nie została, drodzy Państwo, we właściwy sposób przedstawiona, jedynie mignęła. Natomiast jest to informacja dosyć ważna, ponieważ pokazuje, jaka jest polityka, drodzy Państwo, w Polsce, a przede wszystkim pokazuje brak tej polityki i z drugiej strony obnaża cenzurę, która w Polsce obowiązuje, bo jako opinia publiczna mamy prawo mieć pełną informację nie tylko z tego, jakie rząd podejmuje działania, ale jakie są cele tych działań. A tutaj cele widzimy. Rząd zarówno Platformy Obywatelskiej i P S L-u, jak i PiSu krytykował Nord Stream, natomiast pomaga budować Nord Stream dwa, bo tego typu dokumenty podpisywane to jest niestety pomoc w budowie gazociągu z Rosji do Niemiec. A jak widzimy po biografii Artura Zawiszy, pracując w fundacji Gudzowatego, zajmującej się, drodzy Państwo, jego firma zajmująca się gazem płynącym przez te stare komunistyczne gazociągi przez Polskę, trzepał kasę właśnie z gazu. Jeden z założycieli Ruchu Narodowego. O drugim z tych założycieli, Krzysztofie Bosaku, wyszła wiadomość, że jest z pochodzenia Żydem, co widzimy w tym, jak był bardzo chętnie zapraszany przez telewizję T V N dwadzieścia cztery i jak bardzo chętnie prowadził rozmowy z drugim Żydem, którego ojciec był oficerem N K W D, potem Wojska Polskiego, czyli służb specjalnych, panem Szumlewiczem. Nawet z panem Szumlewiczem jeździ po kraju, prowadząc dyskusję na temat multikulti. To jest, drodzy Państwo, jedna wielka ściema, bo dla mnie nikt nie powie, że pan Buzek zatrudniał jako doradcę pana Artura Zawiszy, Zawiszę, a pan Buzek jest agentem W S I o, krypto, o kryptonimie Karol. Drodzy Państwo, tak więc sami możecie wyciągnąć wnioski z tego, z kim my mamy do czynienia. Mamy do czynienia zarówno z działaniem na niekorzyść państwa polskiego, jak i mamy do czynienia z partiami politycznymi, które są założone przez służby specjalne komunistyczne. I to by był mój komentarz na temat Nord Stream dwa.